Halo, halo, co to za zaległy flesz? Halo? dwadzieścia miesięcy od zapowiedzi mamy to. Kangurek Kao otrzymał nie tylko nowy trailer, ale i termin premiery przewidziany na lato tego roku. Tate Multimedia szykują prawdziwą ucztę dla fanów wymagających platformówek i to dostępnych na wszystkich platformach, od P C po Switcha. Zdecydowanie życzę brak opsów. Niespodziewanie zapowiedziano Crysisa cztery, co prawda Crytek potwierdziło, że teaser odnosi się do bardzo wczesnego stadium produkcji i upłynie sporo czasu do premiery, ale chiński oddział pośpieszył się z publikacją informacji. Niemniej jednak gra została oficjalnie zapowiedziana, więc pozostaje tylko czekać.
This was my real father's camera. I want you to have it.
A w sieci ukazał się pierwszy oficjalny zwiastun z Life is Strange Remastered Collection. Pozwala on na rzut okiem na nową, odświeżoną grafikę, ale i porównanie jej z pierwowzorem. Zmiana na Unreala cztery, większe tekstury i nowy system oświetlenia w asyście motion capture do złapania mimiki zapowiada się nieźle.
Now that we got that mushy shit out of the way, I feel like stage diving.
I really thought it'd work. We were fucking duped.
Techland nie planuje przyhamowywać. Firma podzieliła się mapką rozwoju gry i tego, jakie atrakcje będą na nas czekały po premierze w najbliższych miesiącach. W lutym darmowe D L C inspirowane frakcjami, potem zestaw wyzwań oraz event z mutacjami. W czerwcu ma pojawić się pierwszy płatny fabularny dodatek. Wow!
Off. So a lot, believe me.
Being a stranger in a strange land,
Darmowe polskie M M O? Dlaczego nie? Broken Ranks, będące remake'iem The Pride of Turn, właśnie zadebiutowało. We wzorowanym na klasycznych izometrycznych R P G-ach tytule będziemy samotnie lub w drużynie wykonywać najróżniejsze aktywności, wiele z nich ograniczonych czasowo i wymagających kooperacji.
as it is for others like you.
Burning heart of the sky, hear my wailing.
A na koniec nowy zwiastun do gry Gord, czyli R T S-a od rodzimego studia Covenant Dev. Mieszanka strategii i survivalu została zalana mitologią słowiańską i dopełniona elementami przygodowymi czy budowaniem bazy. Przypominamy, że gra ma ukazać się na P C jeszcze w tym roku, choć niewykluczona jest ekspansja na inne platformy.
O bountiful Dabo!
Na lato też Disney Plus w Polsce, cool, cool.